Cześć, witam Was na moim kanale i w tym filmie pokażę Wam, jak przebiega rywalizacja w Free to Play Challenge dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mój team w końcu jest y, zarejestrowany w pełni, tak, czyli punkty wszystkich graczy są pokazywane na stronie i dzięki temu udało nam się przeskoczyć z ostatniego miejsca na miejsce na razie przedostatnie, ale nam blisko, bardzo blisko jesteśmy kolejnych, kolejnego teamu, kolejnych przeciwników. Rozkręcamy się powoli, ale nie przejmuję się tym zbyt, zbytnio, ponieważ to nie jest sprint, to jest maraton. Tu się liczy wynik, jaki będziemy mieć na koniec każdego miesiąca, a nie w pierwszym tygodniu. Także powoli się rozkręcamy i idziemy do przodu. No a jeśli chodzi o moje konto, to powiem Wam, zostały popełnione błędy. Zostałem, rozproszyłem się, za bardzo się w pewnym momencie skupiłem na tym, żeby pchać misję i zmarnowałem tam zbyt dużo energii, przez co o jeden dzień, przynajmniej o jeden dzień opóźniłem zrobienie Kayla na sześć gwiazdek. Najszybszy gracz zrobił to pierwszego dnia, ale to był gracz, który miał niesamowite szczęście. I szczerze powiem Wam, nie wiem, czy chciałbym mieć takie szczęście, <laughs> ponieważ w pierwszych dwóch voidach, które dostał, a je można dostać dosyć szybko, e, za zrobienie kampanii, trafił dwie Void Legendy. Jeden to był Hegemon, drugiego nie pamiętam. No ale to był gracz, który poświęcił dwie Void Legendy po to, żeby wrzucić startową rarkę na sześć gwiazdek. Nie wiem, czy chciałbym być w takiej sytuacji. No ale inni, którzy bardziej się skupili na to, żeby yy, na kampanii, żeby levelować kurczaki, no byli przynajmniej o jeden dzień szybsi ode mnie. Ale ja też do tego w końcu doszedłem. Mam już kurczaki i mogę Kayla wrzucić na sześć gwiazdek, co teraz zrobię. Także mój Kayle, upgrade. No i w końcu ma sześć gwiazdek. Ja od razu wrzucę mu jakieś browary, żeby mocy nabrał. czterdziesty poziom i dzięki temu przyspieszę. Dzięki temu przyspieszę i w kampanii zajdę dalej, bo robię brutal. Robię w tym momencie e, brutal. Doszedłem do Palace of Arabia i w sumie jak farmiłem tutaj y, kurczaki. Wolałbym szósty, żeby na, m, zdobyć pięciogwiazdkowe speedbooty, ale tutaj nie miałem, było blisko. Bałem się, że będę przegrywać, więc cofnąłem się na trzeci poziom. Teraz spokojnie będę mógł to przejść i pewnie kilka poziomów dalej, e, za co będą punkty do, e, do całego turnieju. Na pewno w tym momencie w dungeonach y, przejdę dalej, bo tutaj przez Affinity nie robiłem poziomu dziesiątego, więc pewnie teraz z lepszym Kaylem przejdę parę poziomów dalej i pewnie na innych dungeonach też pójdę dalej. Dzięki temu nabiję, nabiję sporo punktów do turnieju i pozwoli nam to pójść dalej. Great Hall.
Szedłem w accuracy, tutaj no musiałem, miałem misję, więc musiałem niestety atak robić. Zobaczmy, czy mam. No, brakuje mi troszkę, ale dalej będę szedł w accuracy, bo tego mi bardzo w tym momencie brakuje. Mój Kael, yy, mam już, yy, tak wyglądają staty. Prawie dwadzieścia dwa tysiące H P, dwa tysiące ataku. Yy, przyzwoicie, szybki, fajnie było trochę więcej, ale mamy sto procent crit rate. I najbardziej mnie martwi to niskie, to niskie accuracy. O, mogę w tym momencie y, ostatnią masterkę mu dać. Także tak to na razie wygląda. Jest w pełni wyksiążkowany. Y, tutaj Mordecai, teraz on będzie wrzucany na pięć gwiazdek, to mnie też na pewno przyspieszy. Książki całkiem nieźle idą. Jedna ostatnia wpadła na A jeden, tego bym nie chciał. Najpierw chcę wyksiążkować A dwa, A trzy. Więc tak to wygląda. No i co? Poza tym no nie mam w tym momencie kogo używać. Dilgol, no i pewnie Soulbound Boyer też w pewnym momencie trafi na wyższą ilość gwiazdek, bo jest to całkiem dobra rarka. Nie mam szczęścia do shardów, yy, póki co yy, same rarki. Jedną, jednego tutaj, czym jedną Ancienta dzisiaj zgarnąłem, więc pomyślałem, że poczekam z otwieraniem, aż będę robił film. Także zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj wpadnie. No i kolejna rarka. Apothecary! Ale to jest dobra rarka. No, to jest jedna z lepszych rarek, więc fajnie, mam czempiona, który realnie mi się przyda. No, chociaż taki promek tutaj nadziei yy, się pojawił. No, tutaj z tych czempionów wybrałem sobie Sepulcher. Ona by mi Clan Bossa najbardziej pociągnęła. No tutaj oczywiście gdybym yy, Pythiona trafił, to i tak bym nie mógł go używać, ale myślę, że ja bym go nie przerobił na kurczaka w tym momencie. Zostałby dla kogoś, kto to konto po mnie odziedziczy. Yy, co dalej? Arena. Jestem tutaj na Silver trzy. No, brak mocy e, trochę mnie ograniczał. Mój Kelly no, nie uderzał tak mocno, więc troszkę mnie to ograniczało. Teraz, mając go na sześciu gwiazdkach, na pewno będę mocniej uderzał, więc będę miał większy wybór teamów, e, realnych przeciwników do wyboru. Nie będę się już tak, nie będę już tak ograniczony, więc można powalczyć z tymi teamami. No i widzicie, przy Keilu na pięćdziesiątym poziomie y, takich rzeczy jeszcze nie robiłem. Teraz już uderzę naprawdę mocniej, dostał duży boost do statów i spokojnie mogę sobie farmić. Także niedługo, niedługo, jak tylko wystarczy mi tych tokenów, powinienem się doczłapać do Gold cztery.
Muszę teraz popracować nad moim, e, nad moim e, Mordekajem po to, żeby on ruszał się przed Kale'em. Bo on wrzuca Increase Attack. Z Increase Attack te ataki Kale'a będą jeszcze mocniejsze i pewnie nie jednego z tych czempionów tutaj, no, ktoś był tutaj szybszy, bym one-shotował. W tym momencie, gdyby miał Increase Attack, pewnie tylko Wukong by został żywy, cała reszta już by padła. Okej, okay, przeżyj. Ach, a to było akurat dobre. Zamienił mnie w owcę, więc wracam z połową życia. Dzięki czemu mogłem go dobić. O, tutaj może być kiepsko. Ja jeszcze tutaj na tym koncie nie odebrałem legendy, tak? Bo tutaj startowaliśmy kilka dni później. Chyba jutro ją odbiorę. O, to mnie mogło zabić. Ten stan. Tak, to mnie pokonało, także nie ma sensu. Ale legendę odbiorę jutro. I to będzie kolejna pięćdziesiątka. Na pewno też mi bardzo yy, pomoże w progresie. Na moim głównym koncie już odebrałem też tą legendę dzisiaj. Mam, mam go już na sześćdziesięciu gwiazdkach, na sześciu gwiazdkach, sześćdziesiąty level, książki. Muszę mu jeszcze tylko kupić masterki. I oczywiście e, będę robił y, poradnik na temat tego czempiona. Pomyślałem, że zanim wypuszczę pierwszą część tego filmu, to mogę dograć jeszcze drugą, w której pokażę Wam, jak, jak zmieniło się moje konto i ile się dało zrobić od momentu, kiedy, kiedy wrzuciłem Kayla na sześć gwiazdek, ponieważ zmieniło się dosyć dużo. Mam też pierwszego epika w końcu na moim koncie, także pokażę Wam, pokażę Wam, kto to jest. Ale na początek chciałem Wam pokazać, jak obecnie wygląda cała zabawa, jak wygląda ranking i chciałem Was też zaprosić, zaprosić na kanał Deadwooda, ponieważ wczoraj nagraliśmy wspólnie z innymi twórcami Steamu, nagraliśmy wspólny film, więc prawdopodobnie dzisiaj możecie sprawdzać jego kanał i tam pokaże się nasza dyskusja, gdzie rozmawialiśmy troszkę o, przedstawiliśmy się troszkę, bo nie wszyscy twórcy są wszystkim znani i mówiliśmy o tym, jaka jest nasza strategia, jakie jest nasze podejście do konta free to play, do takiego początku gry. No a teraz spójrzmy, ponieważ od wczoraj, odkąd Kayle wszedł na sześć gwiazdek, to udało mi się mocno, e, mocno pocisnąć i e, zwiększyć ilość punktów, także powoli doganiamy już. Przegoniliśmy Fateless wczoraj e, i doganiamy powoli team e, M T G Jedi'a.
E, tak obecnie wygląda punktacja. Na razie mam ich tutaj najwięcej, siedemset trzydzieści jeden, drugi Deadwood, potem J-Star, Pogo, Wizard D i Young na samym końcu. Także tak to w tym y, momencie wygląda. A teraz przejdźmy sobie do, y, przejdźmy sobie już do gry i pokażę Wam, co tutaj się zmieniło. Otóż mój Kael ma już sześćdziesiąty poziom. E, troszkę go też przebrałem, także obecnie e, w ten sposób się prezentuje. Prawie dwadzieścia pięć tysięcy H P. E, mamy, o, tutaj mówię, zmiany nie są jeszcze duże, ale troszeczkę staram się go pchać do przodu, żeby miał troszkę więcej przeżywalności, troszkę więcej obrażeń. Także tak to w tym momencie e, wygląda. Udało mi się dzisiaj Mordekaja też wrzucić na, e, na pięć gwiazdek, dzięki czemu przeszedłem jak burza przez kampanię Hard. E, zrobiłem to wszystko na trzy gwiazdki. On w tym momencie tak się prezentuje. Może nie jest to jeszcze jakieś coś super, ale, ale idziemy do przodu. Dodatkowo Apothecary dostał już cztery gwiazdki, Soulbound Boyer też zostałem przed chwilą, dosłownie ją wrzuciłem na cztery gwiazdki. No i za wymaksowanie kampanii Hard dostałem Sacreda, gdzie trafiłem w Masked Fearmongera. Szczerze, bałem się, że przy moim szczęściu trafię legendę, i nie, i, ale to przynajmniej jakbym miał legendę, to chociaż miałbym pięciogwiazdkowego kurczaka. A co ja mam zrobić z Masked Fearmongerem? No, okej, leveluję go, będzie na tych czterech gwiazdkach, ale nie widzę sensu, żeby go wrzucać na pięć gwiazdek, bo to jest marnowanie zasobów. Może skończy jako kurczak pięciogwiazdkowy, tak może być. Yy, ale myślę, że na razie go podtrzymam, zobaczymy. Będę chociaż nim mógł robić, nie wiem, pierwsze dwa, może trzy poziomy na Faction Wars. No bo co ja mam z tym zrobić? No, na A jeden atakuję jednego dwa razy, obniża turn meter, jeżeli przeciwnik ma na sobie Fear albo True Fear. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika i ma szansę na wrzucenie Fearu na przeciwnika i może umieścić jeszcze Decrease Speed. To będzie True Fear na dwóch przeciwników, jeżeli kogoś zabije. Ja nie widzę, żeby on kogoś zabijał. Na A trzy atakuje jednego przeciwnika, ignoruje trzydzieści pięć procent defensu, jeżeli przeciwnik ma na sobie Fear. Umieszcza block debuffs na jedną turę, e, Increase Speed na dwie tury i Revive on Death na dwie tury, jeżeli kogoś zabije. Napełnia jego turn meter o pięćdziesiąt procent, kiedy przeciwnik, e, H P przeciwnika spada poniżej dwudziestu procent. Pasyw akurat jest całkiem ciekawy, ale cała reszta jest do niczego. No wszędzie atakuje jednego przeciwnika. No co ja mam z tym zrobić?
No, szczęście mi tu, e, szczęście mi tu nie dopisuje. E, no, w każdym razie tak to teraz, y, tak to teraz y, wygląda. Tutaj kolejny bonusik w accuracy poszedł. Mm, powoli dochodzę do na arenie. Jestem coraz bliżej. No, znowu spadłem, widzę. E, ale obronę, może tutaj wrzucę kogoś do obrony na ten moment, żeby mnie tak nie bili. Tak się troszkę zbliżam do tego Silver cztery, potem troszkę spadam, ale z tym Kale'em i z moim Mordekajem na pięciu gwiazdkach jestem w stanie, mam więcej przeciwników jest w moim zasięgu, także udało mi się troszkę gemów nazbierać, zbieram osiemset, nazbieram, kupię masterki Mordekajowi. Dzięki temu Kale'owi na sześciu gwiazdkach udało mi się dużo obrażeń więcej wyciągnąć. Na Clanbossie to jeszcze były bez Mordekaja na pięciu gwiazdkach, więc te wyniki jeszcze wzrosną. W sumie ile tutaj? Ok, mam tutaj na dwa klucze robię, na jeden klucz robię easy. Więc zobaczymy, może powoli trzeba będzie przechodzić na hard tutaj. U, już jedenaście milionów, tu już będzie problem z tym, żeby największy klucz zdobyć. Ale zobaczmy, Knight's Chest jest tutaj najwyższy, a tutaj, no tutaj muszę siedem ponad milionów zrobić, więc no, na razie mi się nie będzie opłacało y, robić y, harda. Ok, więc tak to wygląda, taki szybki, szybki update'cik z drugiego dnia. No a my dalej walczymy jako team, rozkręcamy się powoli i chcemy kolejnych, y, kolejnych oponentów y, przeskakiwać na liście. Dobra, tyle z mojej strony. Mówi do Was Samael. Cześć!